Hej, hej! Witam Was serdecznie w drugim dnia. W drugim dnia. W drugim dniu vlogmas. Słuchajcie, zimę mamy pełną gębą, co mogliście zobaczyć już przed chwilą na nagraniu z wczorajszego wieczora. Wszystko jest białe. Kochani, dzisiaj jest drugiego grudnia, piątek. Wy widzieliście przed chwilą urywki z pierwszego grudnia, z wieczora, kiedy po prostu Warszawa zamieniła się w iście bajkowy krajobraz. Postanowiliśmy się przejść i przy okazji przejechać, ponieważ warunki na drogach no, były bardzo, bardzo złe. I gdzieś po lecie fajnie sobie przypomnieć, no jak się jeździ na takich drogach, tak? I tak mieliśmy, słuchajcie, farta, bo wczoraj wymieniliśmy opony dopiero. Także no po prostu można powiedzieć na styk, ale najważniejsze, że się wyrobiliśmy. Słuchajcie, wczoraj poszłam wysłać kartki świąteczne, część kartek, jeszcze nie wszystkie. Muszę Wam powiedzieć, że jest to szalenie drogie przedsięwzięcie. E, nie, mówię zupełnie poważnie i tutaj nie chodzi o wypominanie komu czegokolwiek, ale kartki świąteczne są strasznie drogie. Mi się udało w tym roku upolować w bardzo dobrej cenie kartki i bardzo ładne, bo ja mam jeszcze hopla, żeby one były ładne. E, no a znaczki <laughs> tego już nie ominiemy, szczególnie drogie są te, wiecie, listy wysyłane za granicę, a takich osób też mam kilka. Natomiast e, chciałam tylko przypomnieć, że zrobiłam w tym roku tak jak w zeszłym, czyli kupowałam znaczki przez internet, znaczki Envelo i to wygląda w ten sposób, że płacimy normalnie tam przelewem, wiecie, normalnie z konta i potem drukujemy kartkę z tymi znaczkami, wycinamy je, przyklejamy je na zwykły klej i heja. I możemy ominąć pójście na pocztę i kupowanie znaczków, możemy to zrobić w ten sposób. I nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie, ale w zeszłym roku, jak wrzuciłam te znaczki o godzinie dwunastej, nagram tego vlogmasa, co tam? No i można ominąć jakby instytucję poczty. E, a, że w zeszłym roku, słuchajcie, wrzuciłam te kartki dnia X o godzinie dwunastej, a następnego dnia rano część osób dostało kartki. Ciekawa jestem, jak będzie w tym roku. E, I podejrzewałam, że to jest właśnie kwestia tych znaczków, ponieważ one są na kod, to myślę, że, ale to jest tylko i wyłącznie moja teoria, ona jest niczym nie poparta, że jakaś maszyna szybciej szczytuje jakby te koperty niż te z tradycyjnymi znaczkami. Nie wiem, czy to ma ręce i nogi. A, właśnie, a propos paznokci. Te lakiery metaliczne z Miss Sporty są świetne, mają świetną, e, świetne krycie i są bardzo, bardzo fajne. Wyglądają super na paznokciach. Ja co prawda na tych miedzianych mam jeszcze brokat dołożony, ale tutaj macie ten jasno-złoty. Natomiast jeśli chodzi o ich trwałość, Przy szorowaniu mieszkania, bo dzisiaj właśnie do tego zmierzam, że ileś czasu sprzątałam, po prostu sprzątałam mieszkanie, e, ich trwałość jest normalna, czyli nie jest ona tak spektakularna jak w przypadku tej serii żelowej, tylko powiedziałabym tak jak zawsze, choć ta lewa ręka ewidentnie mniej ucierpiała, no prawa już dużo mocniej, przy szorowaniu, dobra wiem, no bez rękawiczek, no. E, niestety ten lakier e, odchodzi, także to lojalnie uprzedzam, natomiast przy siedzeniu i, i pachnięciu nic się nie dzieje z nim. E, ale i tak uważam, że są ekstra te lakiery i, i tyle jakby w tym temacie. Dobra, e, kochani, e, poszłam wysyłać kartki, ale pos- poszłam też odesłać etui, które widzieliście we wczorajszym vlogmasie. E, pisałam pod filmikiem, uzupełniłam jakby opis o to i pisałam na Facebooku, więc te osoby, które tam na Facebooku mnie obserwują, to wiedzą. Etui zwróciłam do firmy, od której je dostałam. Było to etui na telefon. I chciałabym Wam powiedzieć, o co tutaj chodziło, bo, bo myślę, że, że mam do tego prawo i myślę, że warto. Mm, wiecie, ja w ogóle wychodzę z takiego założenia, że bardzo podchodzę fair, jak ktoś coś mi daje. E, daje, żebym na przykład pokazała to w filmie i, i zawsze staram się być bardzo w porządku. Tak po prostu mam. Jeżeli coś mi się na przykład nie sprawdzało, tak jak te skarpetki złuszczające, nie wiem czy pamiętacie, to jeszcze przed publikacją filmu, przed publikacją filmu napisałam do tego pana, że lojalnie go uprzedzam, że te skarpetki po prostu mi się nie sprawdziły i ja to jutro powiem w filmie, tak? Żeby on miał tego świadomość, bo nie chciałam jakby faceta, wiecie, tak zaskakiwać, tak? Koleś mi odpisał, oczywiście, rozumiem, jeszcze poprosił mnie o dokładne opisanie tam problemu. Wszystko było tak. I uważam, że to było z mojej strony zachowanie fair. Natomiast historia z etui jest prześmieszna. Ja dostałam maila od tej firmy na mojego bloga kulinarnego, która się nazywa Myszka Gotuje, więc jest Gotuje. I dostałam maila, że oni szukają blogerek, że chcą, żeby im napisały po prostu posta o ich etui. Więc napisałam, zgubiła mnie po prostu pazerność. Napisałam, no spoko, ja prowadzę kanał na YouTube i użyłam takich słów. W zamian za otrzymane etui pokażę je w filmie, powiem skąd pochodzi i umieszczę link w opisie filmu do Państwa strony. Taka była moja deklaracja tego, co w zamian za etui na telefon jestem w stanie zrobić dla nich. Wyszłam na stronę, szukałam e, odpowiedniego etui dla mojego telefonu, było L G G cztery i L G G cztery właśnie jakiś tam stylus. E, no to mówię L G G cztery, no to wszystko jest ok. Natomiast tak jak Wam wspominałam we wczorajszym vlogmasie, niestety to etui okazało się być za duże. No więc no radość umiarkowana, no bo nie wepchniesz go na telefon. Czy to moja wina? Po części tak.
Etui za duże, no więc go nie wepchniesz, patrzysz, sztywny plastik, bardzo sztywny plastik. Nie wiesz, nie znasz się, czy to dobrze, czy to źle, więc po prostu co? Uznałam. Uznałam, że pokażę we vlogmasie, szczególnie, że wiemy, że takie jakby przemycanie, oczywiście z informacją, że, że to się dostało, e, informacji w filmach lepiej się dla nas wszystkich sprawdza i dla osób nagrywających, i dla osób e, oglądających, niż nagrywanie osobnego filmu. Poza tym nie upadłam jeszcze na głowę, ale dobra, może po kolei. No i pokazałam to etui, powiedziałam Wam, że jest sztywne, plastikowe, że je mam z tej i z tej strony i że jest za duże. Link był w opisie. No i co? No i dostaję, wysyłam linka do tego filmu, dostaję odpowiedź, że nie, nie, nie. My chcemy osobnego filmu. Nie tak się umawialiśmy. No więc zacytowałam moją informację, że owszem, właśnie tak się umawialiśmy. Pokazałam w filmie, dałam linka, dla mnie jest po sprawie. Ale wtedy dostałam odpowiedź, że no nie, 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 <laughs> nie akceptujemy, miał, ma pani nagrać osobny film. Osobny film z recenzją naszego etui. Już po tym mailu spakowałam etui do koperty, natomiast napisałam, że no nie bardzo, więc napisali mi, to proszę nam oddać etui. Nie wiem naprawdę, jak mam to skomentować. Ja się nie uważam za tutaj dziubdziunię, gwiazdeczkę, ale serio. Słuchajcie, przecież ja najpierw miałam taki pomysł, że ja nagram ten film. Ale to nie będzie film, który zachęci kogokolwiek do zakupu. Natomiast uznałam, że ja nie będę robiła idiotów po prostu z moich widzów, tak? Bo po co ktoś ma tracić czas i klikać w ogóle w to? Słuchajcie, no czy, czy świat zwariował? Zresztą jak wrzuciłam tę informację na Facebooku, było mnóstwo komentarzy, między innymi komentarz, kto by chciał oglądać e, filmik specjalny o etui za trzydzieści pięć złotych. No, taka prawda. Jeszcze etui, które jest za duże na mój telefon, bo nie mieli, bo nadmieńmy, do mojego modelu, jak się okazało, do tego jakby rodzaju mojego telefonu, nie mieli w ogóle etui na stronie. I serio? Powiem Wam, że pierwsza raz taka akcja mi się zdarza. I teraz obczajmy, jakby to było, gdyby to był jakiś krem do buzi albo coś innego, co na przykład pokazałabym coś w filmie, że o, tutaj zobaczcie, nie wiem, świeczkę na przykład. Nie, no świeczkę to bym też chciała zrecenzować, no bo jeszcze wiecie, świeczka, krem do, do buzi, coś, co można użyć, to jeszcze można zrobić recenzję. Ale weźmy panciocha. Jakby ktoś mi wysłał pandę, pokazałabym pandę, aby napisał nie, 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 no pani ma nagrać recenzję. Proszę Państwa, oto panda. Stwierdziłam, że opowiem Wam o tym, bo byłam szczerze mówiąc lekko w szoku i sorry, ale to było tak słabe, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. No, znaczy to była moja wina, bo po prostu zgubiłam jej pazerność. Wielokrotnie będąc na AliExpress miałam ochotę sobie kupić etui i zawsze coś jakoś tak wychodziło, że nie dodawałam do koszyka, tam etui kosztują około trzech dolarów.
I jak dostałam od nich tego maila, spojrzałam na stronie, że jest etui z minionkami, mówię, no spoko, mogę wziąć, e, zobaczę, jak mi się sprawdzi, może będzie fajne, pokażę, nie widzę jakby w tym nic złego. No ale najwyraźniej tylko, wiecie, tylko się naraziłam na w ogóle jakąś dziwną akcję. No ale spoko. Etui odesłałam jeszcze wczoraj wieczorem. Dziękuję bardzo. Szkoda tylko, że w tamtym filmie jest powiedziane, skąd ono pochodzi, bo szczerze to w tym momencie ta reklama, bo moim zdaniem to była reklama, e, to był fragment reklamujący ich stronę, pozostał w tym filmie. Czyli tak de facto zrobiłam to już w ogóle za frajer. Z punktu widzenia biznesowego, tak? Dobrego deala Agatka youtuberka zrobiła. No cóż, tak też bywa. E, co jeszcze? Miałam dzisiaj jechać do Pepco, ale zmieniły mi się plany, bo tak naprawdę to pojadę do Pepco w przyszłym tygodniu. Dzisiaj już jest troszeczkę za mało czasu, już jest godzina w pół do trzeciej. E, ja mam mieszkanie owszem wysprzątane, ale jeszcze muszę upiec Pawlową. To trochę mi się zejdzie. No wiadomo, też jakiś obiad przydałoby się zjeść w ogóle. Także jeszcze trochę rzeczy trzeba ogarnąć. Mm, I dlatego już ni w gruchę, ni w pietruchę to Pepco, szczególnie, że wiecie, Pawlowa, mm, samo jakby jej robienie jest tylko stresujące, nie jest jakoś mega długo, no, nie jest bardzo absorbujące czas, ale ona się piecze, Franca, ponad trzy godziny i trzeba być w domu i ją tam nadzorować, tak? Potem tam otwierać te drzwiczki, zamykać drzwiczki, także no nie zostawię samej Pawlowej w domu, w związku z tym Pepco się zrealizuje w przyszłym tygodniu. I co jeszcze? Właśnie przy okazji tego filmu chciałam opowiadać... A, wiem! Jakiś czas temu Ania Fokusowana, to jeszcze a propos współprac, powiedziała w swoim jednym z vlogów, że dostała zapytanie biznesowe o nagranie recenzji wibratora. E, tak jak wy wiecie, ja wchodzę na te wszystkie fora i weszłam na jakieś tam forum i przeczytałam, że to jest lipa, że powiedziała to specjalnie po to, żeby sobie podbić, nie wiem, wyświetlenia, cholera wie co, żeby być sztucznie kontrowersyjna, nie wiem, coś w ten deseń. E, no więc chciałam powiedzieć, jeżeli oglądają mnie jakimś cudem tamte osoby, choć wątpię, że ja też dostałam takie zapytanie biznesowe. Czy, czy nie chciałabym, e, po prostu firma poszukuje dziewczyn, które e, nagrają, opiszą też, bo to blogerek i youtuberek, jakby swoje doznania wynikające z użytkowania wibratora i po prostu recenzję zrobią. I jeżeli byście na YouTubie widziały takie filmy, to dajcie mi proszę znać, podeślijcie mi linka, bo ja jestem mega, mega ciekawa. Właściwie nie szukałam tych filmów, muszę poszukać, bo wiem, że blogerki e, weszły w to i widziałam na Instagramie, że dwie dziewczyny w to weszły i mega, mega jestem ciekawa, czy ktoś pójdzie na to na YouTubie.
E, I jak przede wszystkim taka recenzja będzie wyglądać. Nie wiem, może mnie ponosi wyobraźnia, ale po prostu jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. E, bo to można ugryźć naprawdę w różny sposób. Więc gdybyście miały takiego newsa, to dawajcie mi proszę znać. Słuchajcie, to może dzisiejszy vlogmas będzie taki dosyć krótki. Taka moja propozycja na piąteczek. Jutro będzie vlogmas i powiem Wam, że to będzie dla mnie mm, wyzwanie, e, bo jutro mamy gości. E, kogo to zobaczycie jutro? Znaczy, dla Was to żadna niespodzianka, ja wiem, ale, ale tak. Jutro mamy gości. Ciekawa jestem, jak uda mi się i nagrać, e, i zmontować, i, i wiecie, i w ogóle, nie? Żeby to ogarnąć, żeby o tym pamiętać, bo ja zapominam. Prawda jest taka, że jak właśnie ktoś jest, coś się dzieje, to, to potem najzwyczajniej na świecie zapominam nagrywać, bo, bo najbardziej mi jakby odpowiada nagrywanie, kiedy jestem sama, wiecie, z aparatem i, i to mi idzie e, najlepiej. Wiele osób zwróciło uwagę na pandę, na fakt tego, że panda tutaj też jest klimatycznie ubrana. I pytacie mnie, skąd ja to mam. Część osób mnie pytało. Słuchajcie, kiedyś w Home and You, chyba do tej pory zresztą, oni sprzedawali takie kubki renifery. I tam był normalny kubek i była taka włożona takie plastikowe wypełnienie i na tym była ta czapeczka. I to był taki typowy kubek na prezent. No i ja kiedyś taki typowy kubek na prezent kupiłam mojemu mężowi i właśnie pozostałością po tym kubku jest ta czapeczka. I ja ją trzymałam. No i proszę, nikt się nie spodziewał, że panda... Stwierdziłam, że to będzie fajnie wyglądało. Już ustaliliśmy, że jakby panda jest tutaj takim elementem, który mi towarzyszy i uważam, że właściwie jest to urokliwe. Także strasznie się, strasznie mi się to spodobało, że właśnie i panda jest taka, wiecie, wystrojona e, świątecznie. E, słuchajcie, faktycznie tych kubków już nie ma w ogóle. One były dwa. Był jeden misio i był jeden taki jakby renifer w sweterku. Ten renifer nie był fajny. E, I obydwa kosztowały trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt i cena regularna to sześćdziesiąt złotych. I słuchajcie, na stronie Avonu jest tam ten renifer naprawdę za sześćdziesiąt złotych. Świat zwariował. Natomiast misia już faktycznie nie ma. Misio się wyprzedał i szczerze mówiąc się nie dziwię, bo, no bo jest moim zdaniem przeuroczym kubkiem. No dobra, to co? To do zobaczenia do jutrzejszego filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa!